Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, dziesiątego stycznia, pora co nieco zaktualizować. Moi drodzy, dzisiaj Fed i straszenie Fedem, i, znaczy nie może nie Fedem, ale Fed zaczyna straszyć, zaraz sobie to omówimy. Na warsztat z waszych propozycji bierzemy L S C C, bierzemy tekst, tutaj kolega pisze, że siedem osiem sześć zaliczył i jak ja to widzę pod potencjalną zmianę trendu, więc sobie zobaczymy. No i moi drodzy, zobaczymy sobie też MBLY, bo obie-, obiecałem M B L Y. O, mo, e, o, o, ble, <laughs> o M, M B, M B L Y żeśmy mówili cztery miesiące temu, moi drodzy. I to były moje spółki, dwie tam były spółki na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, no ale szybciej zrobiły niż myślałem, więc też sobie podsumujemy i zobaczymy co dalej, czy jest lub będzie jeszcze tam jakaś okazja. Wszystko, co powiem, nie jest poradą, nie ma tu rekomendacji, czysta spekulacja, czysta analiza. Lecimy z tematem. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na grupę G T. Jeżeli chciałbyś się uczyć, poszerzać horyzonty, poznać coś nowego, to zapraszam serdecznie. Kurs analizy technicznej od A do Z w prosty sposób, jasny i przyjemny, przekazana wiedza, strategie zarządzanie, strategie, którymi się poruszam na rynku. Od poniedziałku do czwartku alarm update, szukamy okazji z Waszych propozycji, portfel edukacyjny na żywym rynku, co sobotę live o dwudziestej, a także dużo materiałów edukacyjnych wideo. Zapraszam serdecznie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, link w opisie. Człowiek z Fedu ostrzega przed bańką na rynkach. Moi drodzy, artykuł z Bankiera, mm, tak naprawdę. Tutaj kawałeczek sobie przeczytamy. Wyceny pewnej liczby aktywów finansowych, włączając w to rynki akcji i obligacji korporacyjne, są wygórowane. Oczekiwana premia za ryzyko w ich przypadku jest bliska dolnym wartościom rozkładu historycznego, sugerując, że rynki mogą wyceniać idealny scenariusz i w ten sposób są podatne na znaczne spadki. Tutaj podkreślone, na znaczne spadki, które mogą nastąpić w wyniku złych wiadomości ekonomicznych lub zmiany nastrojów inwestycyjnych. To jest, moi drodzy, dokładnie to. Dolne wartości rozkładu historycznego, czyli ta premia za ryzyko. Ja wa-, parę wideo temu Wam dokładnie przedstawiałem ten sam wykres, prawda? E, I tutaj już nie tylko ja mówię, ale i Fed mówi o tym, że moi drodzy, tu jest duży znak zapytania i zbliżamy się do jakiegoś takiego kulminacyjnego momentu. Oczywiście to może jeszcze potrwać miesiąc, dwa, trzy, cztery, e, czy nawet pięć, czy sześć, ok? Ale trzeba mieć to na uwadze, więc my jako inwestorzy, czy po części też spekulanci, moi drodzy, warto ten scenariusz, scenariusz rozważać. Ja już o tym mówiłem, więc nie będę się powtarzać, natomiast zwracam tylko uwagę, to nie straszę, moi drodzy, tylko zwracam uwagę, że ten spread kredytowy jest na minimach z dwa tysiące siedemnastego roku, kiedyśmy, kiedy mieliśmy krach, e, ekonomiczny. Mm, znaczy krach <laughs> ekonomiczny, no, no okej, niech będzie finansowy, e, tak naprawdę. Więc moi drodzy, dwa tysiące siedemnasty rok, jesteśmy no w tych przedziałach, więc coś, nie coś trzeba brać z tego, że jakieś ryzyko na rynkach się pojawia, bo ten spread kredytowy jest, moi drodzy, na bardzo niskim poziomie. Lecimy do M B L Y. Moi drodzy, M B L Y, dokładnie cztery miesiące temu, bo tak sprawdzałem, dwie spółki na dwa tysiące dwudziesty piąty rok i mieliśmy tutaj strefę dziesięć dolarów siedemdziesiąt cztery centy. Okay. Więc moi drodzy, zaliczyliśmy tą strefę. Ja tutaj sobie dałem dziesięć osiemdziesiąt siedem, ale ogólnie rzecz biorąc spadło w tak w piku do dziesięć pięćdziesiąt, więc dziesięć siedemdziesiąt cztery, dziesięć pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, no to były te przedziały. No i moi drodzy, M B L Y, widzę, że jest duże zainteresowanie, tylko troszeczkę po fakcie, bo M B L Y, moi drodzy, zrobił od tego miejsca w cztery miesiące, może mniej, bo tutaj jeszcze musiał dojść, więc to było tak naprawdę we wrześniu, no to powiedzmy w cztery miesiące zrobił ponad sto procent w piku. Oczywiście była tu strefa podażowa. Każdy, kto troszeczkę choć analizuje wykresy, prawda, no to widzi tą korektę, ona się rzuca tutaj w oczy bardzo mocno, bardzo mocno, więc moi drodzy, no każdy wie, że powtórzenie korekty, okej, no to jest zawsze tą strefą podażową, czyli jakby to miejsce. To jest też zawsze miejsce na reali-, na realizację zysków, jeżeli ktoś nie gra długoterminowo. Oczywiście zazwyczaj tendencja u osób, powiedzmy, stawiających swoje pierwsze kroki na rynku jest taka, że nigdy się praktycznie nie realizują, czyli zawsze trzymają, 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 nie wiadomo po co, prawda? No właśnie, tu trzeba, moi drodzy, pomyśleć, czy ja gram pod długi termin, czy pod krótki termin, bo jeżeli pod krótki termin, to tutaj moja, moja mała uwaga. Wyciąganie zysków nie boli, moi drodzy. Dlaczego? Dlatego, że e, przez resztę czasu na rynku działa nam procent składany, ok, procent składany, więc to, że ja tu wyciągnę pięćdziesiąt do stu procent i pójdzie sobie w górę, to nie oznacza, że ja coś tracę, ponieważ ten kapitał już swoją stopę zwrotu zrobił i teraz może pracować w procencie składanym, czyli ogólnie rzecz biorąc mniejszy procent na innym aktywie spowoduje, że ja i tak będę dużo procentowo zarabiać. Więc tutaj troszeczkę matematyki. Natomiast dobra, do rzeczy, moi drodzy. Co do M B L Y. Jeżeli mieliśmy ten pierwszy impuls, to ja się zawsze spodziewam głębokiego zejścia. I tutaj, moi drodzy, oczywiście siedem osiem sześć złota strefa jako głębokie zejście i na ten moment trzeba by było tego oczekiwać, aczkolwiek oczekiwanie nie oznacza, że tam B spadnie. Po prostu ja technicznie zawsze tak patrzę, prawda? E, czyli, moi drodzy, jeżeli tam jakaś pierwsza fala startuje, o, pierwsza fala, to zawsze liczę na głęboką korektę, na głębokie przetestowanie. Pierwsza fala, głębokie przetestowanie. Ale może to nie mieć miejsca, oczywiście, prawda? Dlatego tak ważne jest, moi drodzy, jakby te, te zajmowanie tych pozycji na strefach. Czyli jeżeli mamy tą pierwszą falę, to oczekuję przetestowania. Jeżeli mamy dużą pierwszą falę, oczekuję znowu głębokiego zejścia przetestowania, prawda? Więc na Mobile A, M B L, moi drodzy, trzynaście trzydzieści, jedenaście dziewięćdziesiąt cztery to nie są pozycje do wejścia. To znaczy teoretycznie są, natomiast trzeba obserwować, czy będzie tu popyt, bo to nie można sobie tak wejść głupio i, i, i ktoś powiedział z YouTube i wchodzić. Natomiast są to strefy popytowe, na których ja mogę otworzyć pozycję i zobaczyć, czy ta pozycja ma sens, prawda? Czyli czy, czy będzie po prostu stąd, stąd jakiś popyt, no najprościej mówiąc. Jeżeli będzie tutaj, jeżeli w ogóle tam zejdzie, to jest, to jest pierwsza rzecz. Jeżeli tu będzie popyt, to zostawiam tą pozycję. Czyli w tak, tak samo jak tutaj, moi drodzy, otwieram pozycję, patrzę, czy jest popyt. No jest popyt, no bo się zbudowała pierwsza fala, ale najbardziej mnie interesuje przetestowanie, bo słuchajcie, to, że coś pójdzie do góry, to nie ma się co cieszyć, ok? Bo później właśnie to przetestowanie jest jakby kluczowe, czyli to przetestowanie nam mówi, czy ja mogę być w tej pozycji. Więc jeżeli ja tu zajmę pozycję i będzie na przykład fala w górę i przetestowanie, to dopiero to przetestowanie mi powie, czy ja mogę być w pozycji. Chyba że zajmę pozycję i po prostu sobie spadnie. Okay, no to wtedy <laughs> wiadomo, że tego popytu nie ma, więc trzeba będzie rozgrywać jedenaście dziewięćdziesiąt cztery w tym przypadku. Więc to są dwie najbliższe strefy, jeżeli, podkreślam, byłyby spadki, których być nie musi, ale dopiero tam bym widział jakieś fajne miejsca. Natomiast tutaj ogólnie fajnych miejsc już nie ma. Dopóki, jeżeli, jeżeli, może nie dopóki, a jeżeli, nie, jeżeli tu spadniemy, to dopiero tu będą jakieś fajne miejsca na Mobile. Przy czym, przy czym, no właśnie, i tu jest przy czym, moi drodzy, z uwagi na to, że cały ruch i ta korekta powtórzona to może być jedna fala z korektą pędzącą, to tu jest jeszcze zagrożenie wybicia dołka, ok? Czyli wejścia w tą strefę troszeczkę głębiej, powiedzmy nawet tutaj. Jest taka możliwość. Dlatego mówię, że to nie może być takie tata wariata, ok, otwieranie pozycji, tylko trzeba to przeczytać. Bo tutaj jeszcze strefy tu nie robię, bo tutaj powinna się wyrysować tak czy siak jakaś korekta, z której później można sobie doprecyzować strefę niżej, gdyby tu nie było tego popytu. Ale informuję, moi drodzy, że takie okazje mogą na Mobile A znowu być. Jeżeli chcecie, no to gdzieś tam przypominajcie w komentarzu, bo na grupie na pewno będziemy to robić, ale przypominajcie w komentarzu, moi drodzy, to będziemy sobie sprawdzać i ewentualnie czytać. Natomiast najbliższe strefy, gdyby spadało, no to są te strefy. Gdyby, podkreślam. Lecimy do tekstu. No właśnie, na tekście mamy siedem osiem sześć i jeszcze nie mieliśmy żadnej korekty, aczkolwiek mieć nie musimy. Akurat w tym przypadku, jeżeli idzie długa fala kapitulacyjna, no to tych korekt zazwyczaj nie ma, z reguły, z reguły gdzieś tam na dole dopiero, moi drodzy, ten trend zawija. Więc nie ma takiego typowego A B C, tak jak tu, A, B i fala K C, prawda? I nawet tutaj mieliśmy, moi drodzy, zobaczcie, głębokie zejście. Pierwsza fala, głębokie zejście.
No i teraz mamy tutaj strefę, to strefiątko, które jeszcze nie zostało zaliczone. Natomiast czy ono nie zostało zaliczone, no wiadomo, że nie apteka, prawda, więc ten tam parę groszy, nie wiem, dziesięć groszy czy tam piętnaście groszy, moi drodzy, no to, no to nie apteka. Natomiast, no właśnie, jest tutaj możliwość, że wejdzie do tej strefy, po prostu wejdzie tutaj i to jest to, o czym mówię, że nie ma się co cieszyć z pierwszego ruchu w górę. Ważne jest to przetestowanie, to jest najważniejsze. I tutaj, moi drodzy, często na przykład gracze futures na kontraktach tracą pieniądze, bo wchodzą w pozycję, rośnie, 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 spada, ok, i zaczynają panikować, wychodzą z pozycji, po czym odbija. Znacie schemat <laughs> prawdopodobnie, prawda? Więc to są właśnie te schematy, których, no, tak jak mówię, no, osoba początkująca, no nie ma szans, żeby poznać na początku. Więc moi drodzy, dla mnie osobiście na tekście mam dwie strefy, no czyli tą strefę i tą strefę. I tekst wydaje się zaczynać być ciekawy. Tylko teraz zobaczymy sobie jeszcze na prognozy. Czy są tu jakieś prognozy na tekście, które by mówiły nam o przyszłości? No są spadające zysk na akcję, natomiast przychód jest rosnący, no a przychód jest rosnący, zgadza się, do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zysk na akcję jest spadający, więc nie ma tutaj jakby ani pozytywnie, ani negatywnie, jest neutralnie, można by tak powiedzieć. Natomiast od strony technicznej to liczyłbym tutaj, moi drodzy, no teraz to na przetestowanie tak naprawdę, jeżeli ta strefa po prostu aptekarsko nie została zaliczona, no to liczyłbym teraz na przetestowanie i teraz od tego przetestowania, czyli tutaj możemy sobie zrobić złotą strefę w, w tej strefie, ok, więc tutaj, gdzie to jest? Tutaj. I to jest ta złota strefa, ta na zielono dokładnie, moi drodzy. I od tej złotej strefy zależy, czy ona będzie broniona. Jeżeli będzie broniona, to jest szansa na zbudowanie się, może nie aż odwrócenia trendu, ale na zbudowanie się dużej korekty. I to jest ta strefa, ok? Jesteśmy w tym momencie. <clears throat> Jeżeli nie, to moi drodzy, tutaj bierzemy pod uwagę trzynastkę, czyli to miejsce, ok? Czyli z tym nadbiciem dołka musiałoby to być to miejsce i niestety tą dwunastkę też, bo tu może być lekkie nadbicie. Więc tak naprawdę następna strefa popytowa to jest ta strefa, przy czym są tu dwie linie, ok? Może to jest zbyt skomplikowane, <laughs> to jest pięćdziesiąt i czterdzieści, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć. Jeżeli to nie zostanie obronione, to jest tu szansa na czterdzieści na pięćdziesiąt lub czterdzieści siedem siedemdziesiąt pięć. Jeżeli to nie zostanie obronione, to moi drodzy, kaplica na trzydzieści siedem trzydzieści cztery i potem mamy pole otwarte, tak naprawdę technicznie, prawda? Więc jesteśmy w takim bardzo ciekawym miejscu na tekście. Osobiście no wolałbym, żeby tu spadło w te rejony do trzydzieści osiem. Zmierzę sobie jeszcze ostatni ruch wzrostowy zmierzenia zewnętrznego. No to mamy tu dwunastkę popytową całościowo i tu mamy szesnastkę koło tego, więc tak jak mówię, są, tu jest ten obszar jeden popytowy, a tu jest ten obszar drugi popytowy. Kwestia, czy tu będą odbijać, czy tu będą odbijać. Więc żeby się o tym przekonać, no to trzeba byłoby rozgrywać te strefy wszystkie.
Czyli zarówno tą rozgrywać, jak i tą roz-, jak i te dwie, te dwa miejsca rozgrywać, tak naprawdę. Czyli tutaj, mm, jak ktoś potrafi H cztery swing na zamknięcie świecy rozgrywać, no to byłoby to interesujące. Więc na tekście kluczowe miejsca, tak naprawdę. Kluczowe miejsca, bo od nich zależy. Tylko trzeba by tu poświęcić czas, żeby to poprowadzić, prawda? No bo jeżeli, tak jak mówię, nie będzie bronione, no to później trzeba pilnować i tutaj to rozgrywać na tych dwóch strefach. Okay. Chyba że w strategii pod długi termin, jak ktoś, moi drodzy, uważa, że spółka warta jest tego, ja nie wiem, czy jest warta, bo ja polskie spółki to dla mnie zbyt duże ryzyko na polskich spółkach, no to są to dwa miejsca, powiedzmy, na akumulację. Jakby ktoś chciał w długi termin, ok? To są dwa miejsca na akumulację. Popytowe, ale czy one będą dobre? No to właśnie, czas pokaże. Natomiast są to strefy technicznie, moi drodzy, popytowe. Lecimy do L S C C. I tutaj sytuacja, moi drodzy, dziwna, <laughs> szczerze mówiąc, bo mamy taką dość nieczytelną sytuację. Dla mnie tutaj oczywiście nie byłoby żadnego wejścia, natomiast tak. Z jednej strony mamy takiego R G R-a, czyli taką nawet troszeczkę dystrybucję, bym powiedział, z zasięgami na dwanaście dolarów, od dwunastu do ośmiu dolarów. Jest tu taka opcja, że może się to wypełnić. E, druga rzecz, moi drodzy, bardzo mocno to przypomina jakby te szczyty. Okej, tu tak końcówka, e, takie na trzy szczyty, okej, tutaj takie też prawie trzy, okej, więc bardzo mocno tutaj to przypomina tą końcówkę, nawet takie odbicie lustrzane, bym powiedział. Oczywiście bez tego, bez tego, chociaż tutaj też było to ramię, tylko dużo wcześniej. Więc tutaj to mi bardzo przypomina przed potężnym upadkiem, <laughs> więc szczerze mówiąc, kurczę, no spółka może i fajna fundamentalnie, może i, i spoko. Jest tu, tu są dwie strefy popytowe, trzydzieści osiem, trzydzieści cztery, ale dla mnie takie prawdziwe okazje na tej spółce, gdyby coś tu się podziało, no to by byłoby dopiero tutaj, tak naprawdę na dwanaście dolców. Natomiast nie widzę tu okazji, szczerze mówiąc, bo ta strefa nie jest żadną strefą mocną, a, a poza tym byłoby coś więcej niż trzy, okay, zwłaszcza że to są na jednych falach impulsy, czyli już by rodziło, że tak powiem, obawę przed większymi spadkami. Dodatkowo trend został wybity, on może zostać wybity, bo może być jeszcze jedna, jeszcze jedna falka, może być, nie wiem. Natomiast dla mnie tu okazji nie ma. Okay? Nawet ta strefa nie byłaby okazyjna. Dopiero okazje by się zaczęły tu i tu dla mnie. Natomiast jeżeli ktoś prowadzi tą spółkę, to na pewno tu jest koniec spadków, no bo punkt B, prawda? Czyli tutaj kończymy spadki, chyba że będzie dystrybucja i będzie ruch boczny, no to też, to też trzeba wziąć pod uwagę. Natomiast no nie ma nic tu ciekawego, ok? Za małe spadki jak dla mnie, znaczy może nie za małe, bo ta trójka jest zrobiona, ale nie ma takiej typowej tu strefy popytowej dobrej, ok? Bo to przeanalizowałem dość dokładnie i nie ma tu dla mnie takiej strefy dobrej popytowej. No tu była dwa trzy sześć globalna logarytmiczna, tak, logarytmiczna, To już po fakcie, to już nie chciałem tego rysować, natomiast no nie ma tutaj wejścia dla mnie osobiście, więc na tej spółce nawet perspektywa jest spadkowa, jeżeli tutaj nie zbudujemy, nie ze-, jeżeli ten dołek zostanie przebity, o może tak, no to tutaj tendencja jest spadkowa. Jeżeli przetestujemy złota strefa i zaczniemy się budować, to tendencja wzrostowa, ok? Ale ogólnie rzecz biorąc, no nie ma tu nic ciekawego, co ja bym chciał, mm, jakąś strefę ciekawą, prawda? Dopiero dwanaście dolarów, <laughs> szczerze mówiąc. Wszystko, moi drodzy, dajcie coś do analizy w komentarzu. Mm, jeżeli macie pytania, to piszcie. Słyszymy się w poniedziałek. Dokładnie. Trzymajcie się, hej.